Let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Siemaneczko, moi drodzy, tu gdzieś podobno puszki leżą. Pierwszy raz nagrywam taką akcję z miasta i dziwnie się czuję. O, puszka tu leży. Słuchajcie, dziwnie się czuję idąc miastem i co tak gadać, ale już jest prawie siedemnasta godzina. Wejdę tu i zobaczę, bo tu dostałem cynk, że leżą jakieś puszkiny. Kurczę, ale jaja. Odezwę się za... O kurczę, zobaczcie, co tu jest.
Sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself.
Ale burdellus. Ale tu jest puszek.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Ale tego tu jest. Moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Taki wór. No, sami widzieliście, zbierałem te puszki, nie deptałem i z tego co widzę, to chyba wszystkie są stalowe, ale zaraz zobaczymy. Przeliczę sobie z ciekawości. Myślę, że jeszcze jeden wór tam idzie uzbierać. Gdybym to deptał, to może i wszystko by tu weszło. Ale widzieliście, jaki tam bałagan i to jest miasto. Zaraz koło bloków, taki bajzel, ale to nie jest tylko u mnie, bo jak patrzę na Dario czy na inne kanały, jest to samo. To nie tylko to miasto, ale to jest problem polityczny. To, to nie jest tak, że, że to ino mieszkańcy są winni. Niedołężne, niedołężne władze, które doprowadzają do skrajności w skrajności. Ale tu nie będziemy rozmawiać o polityce. Zaraz to policzę, a zaraz, a, za, a zanim to policzę, to wam pokażę nowy chwytak. To, to chińskie dziadostwo zdrożało. Patrzcie, sześć dziewięćdziesiąt, a jeszcze niedawno pięć złotych to dziadostwo kosztowało. Na ostatnim filmiku się przewróciłem. Tutaj ta rączka, co tutaj paluszkiem tym malutkim dotykam, pękła. No chyba rok czasu wytrzymał kijek, ale no tragedia, za takie szajstwo tyle pieniędzy. To samo paliwo miało być tańsze, a zaś idzie w górę. <laughs> Normalnie śmiać mi się chce. Dobra, liczymy. Zaraz się odezwę. No moi kochani, tak to wygląda, ale niestety staluchy i te dwie aluminiówki, co znalazłem po drodze. Słuchajcie, postaram się jakoś to policzyć, ale nie wiem jak. Nie wiem jak. Dobra, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa. dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa. Myślę, że drugie tyle tam jeszcze bym może wykopał.
Ale szkoda, że to nie są aluminiówki, bo byłby kilogram aluminiówek. Chociaż sześćdziesiąt chyba wchodzi, czy ponad. Ale te już ważą sam kilogram. Tak mi się wydaje, bo jak tak niosłem, to staluchy są cięż-, cięższe niż taka aluminiówka. No szkoda, no zobaczcie. Czary mary. Ale moi drodzy, złom to złom. Także nie ma się co martwić. Trzymajcie się i do następnej szybkiej akcji. A wiem, że nie zbierałem tam śmieci. Wiem, że to była akcja złom. Yy, no trudno. To była akcja złom, nie sprzątanie. Od... Powinny to służby, kurcze, porządkowe się za to wziąć, a nie, kurcze, taki bałagan tam zostawić. Przecież w końcu ktoś za to pieniądze bierze, za, za sprzątanie tego miasta. Ja sobie wolę lasy posprzątać. Dobra, nie będę się tutaj tłumaczył, ale jest tyle złomu mniej w tym miejscu. Zawsze to coś. Do następnego, moi drodzy. Cześć.